All around me are familiar faces.
How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run.
No dobra, dobra, okej, zagram tobą, ja pierdzielę, już weź się uspokój. Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś witam was z powrotem, słuchajcie, na mojej postaci Nexos. <laughs> To jest mój krasnolud, którego tak naprawdę już nie odwiedzam praktycznie od bardzo, bardzo długiego czasu. Natomiast stwierdziłem, że no jak już testujemy klasy, no to testujemy wszystko dookoła. No i dziś pogramy sobie właśnie Hunterem i Nexos, przecież ty grałeś Hunterem, co ty masz tutaj testować? No będziemy testować, bawić się w sumie spekiem, który nazywa się Marksmanship, którego nienawidzę, nie lubię i powiem wam, że od samego początku, gdy ten spek się pojawił, gdy pierwszy raz go spróbowałem, stwierdziłem, że mi się nie podoba i tak naprawdę do teraz stoję przy tym, że ten spek jest po prostu moim zdaniem bezsensowny i no po prostu mi się nie podoba. No nie każdemu może się podobać, tak? Oczywiście. A więc standardowo trzeba będzie pokazać wam oczywiście tutaj talenty, tak? Więc proszę bardzo, oto są talenty, które wziąłem na P V P. Skupiłem się tutaj na tym, żeby nie mieć jakiegoś peta, żeby móc jak najwięcej obrażeń zadawać. No i wybrałem tutaj Patient Sniper, żeby nie, nie musieć stakować takich znaczków, ponieważ zaraz wytłumaczę, jak działa tutaj ta mechanika. Binding Shot, no Binding Shot nie jest, to jest czar niezastąpiony. No i Sidewinders jest aktualnie moim zdaniem najfajniejszą e, umiejętnością jak już. Więc jak działa teraz Marksmanship Hunter, co mi się nie podoba? Żeby zadawać pełne obrażenia, żeby móc uderzać tutaj, proszę bardzo, ja mam tutaj Aimed Shot, który i tak, swoją drogą cztery przyciski. To, co tu widzicie, to są cztery przyciski, które tylko i wyłącznie potrzebujecie, żeby grać Hunterem. Więc sytuacja mniej więcej wygląda tak, żeby zadawać pełne obrażenia, musimy założyć tak zwany znaczek, czyli znak łowcy, można powiedzieć. Więc w momencie, gdy użyjemy sobie naszego Sidewinders, proszę bardzo, pojawia nam się tutaj takie coś jak Vulnerable, czyli cel jest po prostu, um, powiedziałbym, podatny na, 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 na zaznaczenie, można powiedzieć. Gdy mamy zaznaczenie, musimy użyć Marked Shot i wtedy ten cel zostanie oznaczony i w ten sposób y, możemy używać naszego Aimed Shot i on będzie zadawał więcej obrażeń. Więc mechanika polega między innymi na tym, żeby nakładać znaczki, następnie używać Marked Shot, żeby jeszcze raz gości zaznaczyć i używać Aim Shot. Coś, co jest dla mnie głupie, bo jakby musicie wykonywać trzy rzeczy. Nie dość, że y, zakładać znak, to jeszcze później oznaczać i dopiero teraz możecie zadawać obrażenia. Więc jest to takie trochę dziwne, nie podoba mi się to, natomiast powinno być to całkiem proste dla, dla wielu osób, no nie jest to wymagające, natomiast po prostu jest to mechanika, która mi się nie podoba. Ale skoczmy w końcu na Battlegrounda, zobaczymy, jak to się wszystko sprawuje. Mój Hunter na Battlegroundzie, jak to się w ogóle stało, co ja tutaj robię? A, powinienem grać na Rogue'a albo innej jakiejś fajnej klasie. Nie no, nie, że Hunter jest, słuchajcie, zły, to nie jest tak, że, że to jest słaba klasa.
Jakby to jest dobra klasa, ona ma obrażenia, zadaje obrażenia, ma, ma fajne mechaniki i tak dalej, natomiast po prostu wydaje mi się, że ja już trochę się przyjadłem tym Hunterem, dlatego tego biednego Krasnala na tę chwilę po prostu zostawiłem, nie wiem na jak długo, natomiast no wiadomo, że to nie jest jakieś takie bolesne i dramatyczne rozstanie, że nie będę na tej postaci grał, więc no przetestujmy sobie, ja już trochę grałem tych Battlegroundów, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, standardowo zbieramy sobie szybko bombki, jak można, okej, udało się. Teraz lecimy, tu mamy jakiegoś D K-a, ale oni mam nadzieję, że nie będą mnie atakować. O, prosto kurde między nimi pojechałem, ale zarąbiście. O, i mamy jeszcze trzy bomby, no to świetnie, no to ta brama już nie żyje, słuchajcie. Ogólnie e, trzy bombki wystarczą do tego, żeby wysadzić e, tą jedną e, ścianę. O jacie, ale to Blitzkrieg normalnie, jacie, normalnie Niemcy. Boom, boom, o ja pierdzielę, normalnie, o shit. Nie żeby coś, ale ja chciałem na tym battlegroundzie troszkę postrzelać przynajmniej kogoś, a tu widzę, że my po prostu przechodzimy jak przez masło gorący nóż. Wiecie co, zajmiemy się tym Warriorem, proszę bardzo. Załóżmy sobie na niego Sidewinders, teraz Marked Shot i teraz stojąc w miejscu nasze aimed shoty będą zadawać dosyć sporo obrażeń. No jest to taka trochę dziwna mechanika moim zdaniem, no nie, nie, niekoniecznie mi się podoba, szczerze mówiąc. No ale no, trzeba przyznać, że, że ten Hunter tak naprawdę te obrażenia ma, bądź co bądź, więc Sidewindersy o tyle też są fajne, że nakładają wszystkim dookoła. W ten sposób zobaczcie, że nasz Marked Shot zaczyna strzelać po prostu dookoła wszędzie. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba akurat w tym speku, to to, że jest kastowanie, natomiast bez tego kastowania aimed shota, no wtedy mo- może by było trochę lepiej. Zobaczcie nasze tutaj opskie obrażenia po prostu. No te Sidewindersy są o tyle fajne, że po prostu można tutaj wystrzelić we wszystkich dookoła te, te, te wszystkie strzały. Dobra, weźmy sobie... O, jak mnie tutaj zestunował. Dobra, jeden na jeden, słuchajcie, jeden na jeden. No, trudno tutaj troszeczkę o to jeden na jeden, bo ja muszę kastować. Odsunąłem się, teraz użyłem na niego burst shot. Teraz zobaczcie, że go sobie spowolnię. Wracaj tutaj, mark shot. Teraz możemy zadawać obrażenia. A, dobra, skończyła się runda. <laughs> Więc jeżeli chodzi o scenariusze, gdzie Hunter w P V P musi zadawać cleave i dosyć dużo obrażeń, to marksmanship całkiem dobrze się spisuje, ponieważ Sidewinders generuje nam naszego... To, to, to spełnia trzy role. Generuje fokus, nakłada znaczki i zadaje obrażenia A O E, czyli wszystkim dookoła i na dodatek zakłada wszystkim znaczki. W ten sposób wtedy Marked Shot zaczyna strzelać do wszystkich zaznaczonych, więc po prostu stoicie i te strzały tak lecą dookoła. No i oczywiście zaznaczone targety dostają więcej obrażeń od Aimed Shota, więc tutaj w połączeniu z True Shot Aura, który zwiększa nam haste, to jest całkiem przydatne, natomiast nie wiem, czy po prostu nie nagram kolejnego Battlegrounda. <laughs> Więc w takiej sytuacji Hunter ma idealnie, po prostu strzela tym, tym swoim kurde strzałem. Zobaczcie i teraz Yeah, to całkiem dużo obrażeń zadaje, więc całkiem fajnie jest Hunter, jeżeli chodzi o taki stacjonarny damage. E, to trzeba przyznać. E, ktoś tutaj biega? A nie, to, a to my ich rozpieprzamy po prostu. No nie ma co tutaj zbierać z tych ruskich. Tych rusków tutaj żeśmy zrobili, kurde, tak naprawdę. Jak leci. A tutaj patrzymy, mamy jakiegoś huntera, który dostaje całkiem sporo obrażeń, trzeba przyznać. Jeszcze w połączeniu z takim czymś jak na przykład baraż, to zobaczcie baraż ile zadaje tutaj obrażeń. Więc moim zdaniem jest to w sumie po prostu G G, dookoła strzelamy. Więc jeżeli Hunter może sobie stać z tyłu i napierdzielać, to jest po prostu maszyna do zabijania. Zobaczcie, co w tym momencie zrobimy, gdy odpalimy cooldowna. W tym momencie odpaliłem cooldown. Patrzcie, jaki damage my tutaj zadajemy gościowi. Opsa, boom. I teraz koleś, boom. I boom. No jest takie, szczerze mówiąc, um, wiecie, jakby to nazwać, takie bezsmakowe, szczerze mówiąc, że jakby jest tutaj ten element, są jakieś tutaj mechaniki, natomiast to są takie bezsmakowe, jakieś takie coś, co niekoniecznie mi się podoba. No ale, no ale cóż, no ale cóż, no jest damage, jest całkiem spoko. No G G. Pierwszy damage na Battlegroundzie. W takich scenariuszach, jakie za chwilę zobaczycie, Marksmanship Hunter naprawdę może dawać wiele fanów w momencie, gdy y, mamy na przykład walkę o flagę i wiemy, że na tej fladze będzie stało dużo przeciwników. W ten sposób nasz Sidewinder, zobaczcie, że będzie y, zaznaczał wszystkie targety dookoła. Mm, gdzieś tutaj akurat mało tych przeciwników się pojawiło. Natomiast no, może być to satysfakcjonujące dla niektórych ludzi. Zakładamy, zobaczcie, dwa znaczki i teraz strzelam do wszystkich po prostu dookoła. Wszyscy są zaznaczeni, dostają więcej obrażeń. E, zwłaszcza jak teraz nam się na przykład odpali tutaj lock and load, to jest w ogóle jeszcze lepsze. To mamy jakiegoś, kurde, rogue'a, trzeba gościa w sumie załatwić. Użyjemy sobie naszego baraża. No może być to usypiające, szczerze mówiąc. Ja na, naprawdę nie widzę, nie widzę tutaj powodów, dlaczego by mm, mówić i bronić Huntera, że nie jest monotonny i nudny, bo szczerze mówiąc trochę taki jest. No taki, tak sobie stoicie z dala. Natomiast dużo też można powiedzieć właśnie o takich innych klasach jak Warlock, bo to też mniej więcej na tym wszystkim polega. Oj kurde, nie mogę gościa teraz strzelić. Eee! Dobra, na, na pewno powiem wam, że jeżeli chodzi o damage, to będziecie, będziecie zawsze wysoko e, akurat w obrażeniach, to jest o tyle, o tyle spoko. Jeżeli ktoś lubi na przykład królować obrażenia mm, i przydawać się w drużynie, bo, bo ten damage oczywiście się przydaje, to o to chodzi, że, że to często osoby, które mają na przykład mniej obrażeń niż zabójstw, albo, albo mają, wie, znaczy mają mniej obrażeń, a więcej zabójstw, to właśnie przez to, że na przykład hunterzy <laughs> zabijają tutaj wszystko, zadają naprawdę masywne obrażenia, a reszta tylko dobija gdzieś tutaj takie sępiki, że bardzo, no tu mamy, chciałem zobaczyć jakieś jeden na jeden tak naprawdę z Hunterem, jak on sobie będzie radził, natomiast mówię, akurat scenariusz, w którym Hunter sobie stoi gdzieś tutaj razem ze swoimi przyjaciółmi, to jest po prostu idealny scenariusz i naprawdę wpisuje się w taki... Um, w taką fantazję rzeczywiście takiego łucznika, archera, marksmana, czyli, czyli takiego, wiecie, gdzieś tam strzelca wyborowego, który stoi z tyłu i gdzieś tam wspiera tym ogniem swoich sojuszników. A teraz mamy tutaj, zobaczcie, jakiś tutaj, o, i teraz może coś tu nam się, kurde, w końcu porobi, bo tutaj w sumie, w sumie tak jakbyśmy chcieli tutaj podejść. Hmm, jakaś walka tu się odbywa, no ale dobra, podejdźmy, bo tu już widzę, że szykują się tu moi goście. To będzie, to będzie całkiem ciekawe. O, jest Ilidari się koleś nazywa. Fajny nick, naprawdę fajny nick. Dobra, i teraz zobaczcie, baraż i tutaj we wszystkich po prostu pakujemy niesamowite obrażenia. Sidewinders, teraz Marked Shot, znowu Sidewinders, Marked Shot można na przykład walnąć jak, jak chcecie. No to jest, no mówię, pełna dowolność, to zależy kto, kto, kto co chce robić, tak? No i tak ładujemy sobie po prostu w tych gości tutaj. O, proszę bardzo. O, teraz dostajemy w pierdziel i teraz możemy tutaj ich wszystkich walnąć, użyć sobie naszego ten... No jak widać, z przeżywalnością nie jest aż tak tragicznie, szczerze mówiąc. O kurde, nie trafiłem za płot. O, ale teraz mam przerąbane. O ja cię, jeszcze nie mam mojej pasywki tutaj krasnoluda ustawionej. Dobra, mamy tu jakichś dwóch gości, jakiś hunter, proszę bardzo. Dostaje obrażenia i proszę bardzo, ginie. Teraz ten też koleś tutaj powinien zginąć. Proszę bardzo. Koleś dostaje... O, ten damage, ten damage, boom, tu za trzydzieści koła coś wpada. Brakuje, wydaje mi się, że brakuje mi jeszcze jednego jakiegoś strzału, wiecie? Jakoś, jakoś tak, tak czuję, że czegoś mi tutaj brakuje. Ehm, no ale zobaczcie, że no, na pewno to nie jest damage. Damage jest, tylko coś pod względem gameplayu, co by było całkiem spoko. O, tu mamy jakiegoś dobitka, proszę bardzo. Znaczy nie dobitka w sumie. Ehm, a, teraz koleś tutaj użył sobie tego. No raczej nie chcemy go bić. Ło, mamy D K-a. Dobra, weźmy tu ich zestunujmy. Uwaga, burst shot. Burst shot to jest nic, nic innego jak taki scatter shot, można powiedzieć. Odsuńmy się kawałeczek i teraz z daleka mówię. Trzeba trzymać wszystkich na odległość. To jest coś, w czym Hunter naprawdę dobrze się odnajduje. Jeżeli ma odległość, to może naprawdę robić niesamowite rzeczy. Przykładowo tutaj mogę teraz użyć sobie moich aimed shotów, proszę bardzo. Clarity of Will, zinterruptujmy to gościowi. Proszę bardzo. I teraz koleś, no koleś już praktycznie nie żyje, w sumie można powiedzieć. No na przykład brakuje tutaj killshota, ale zobaczcie, że i tak możemy naprawdę niesamowitą bombardę przeprowadzić na gościu. Uuu, i teraz zginął. Więc rzeczywiście można przyrównać ataki Huntera do bombardowania kogoś. Po prostu bombardujemy kogoś. No tu brakuje mi killshota. Zdecydowanie killshot by, by się tutaj przydał. Natomiast wydaje mi się, że killshot wtedy był zbyt opski na tej postaci po prostu. Boom, koleś nie żyje. Proszę bardzo, w obrażeniach znajdujemy się całkiem wysoko. Tu jest też Balance Druid, ten, ten który jest tutaj obok mnie. Razem robimy tutaj pogrom. Coś tutaj, dobra, z tym Balance Druidem tu będziemy walczyć. Go. Burst shot. O, uciekamy, uciekamy. O, ja cię teraz to mam przerąbane. Ten druid raczej mnie nie uratuje już tutaj. Uciekaj beze mnie! Eee. Hunter jeden na jeden. To jest dopiero coś, co kurde chcę zobaczyć. Z dwóch Marksmanship Hunterów, słuchajcie. Więc całkiem ciekawie, jak to się będzie tutaj rozgrywać. O, teraz no nie, no tak to ja się nie biję. Tak to ja się nie biję, tak to... O, ja cię, ale teraz zostaje True Aim. Taking sixteen percent more damage from making shot. Uuu, true Aim. Co jest? To jest jakiś chyba talent z tego co wiem, albo po prostu bez talentu. No, no tutaj, tutaj możemy mieć przerąbane, szczerze mówiąc. Teraz jako Hunter w takiej, w takiej, takiej sytuacji już nie uciekniemy. Nie? Teraz tylko możemy...
Umierać. Dobra, ustawmy się tutaj tymi sidewindersami. Proszę bardzo, sidewinders i teraz wszyscy dookoła dostali te znaczki. Albo może i nie dostali tych znaczków, kurde. Trochę słabo, trochę słabo, nie powiem. A znowu sidewinders. O, i koleś użył tego. Koleś użył e, bańki swojej. Dobra, mamy pozaznaczane targety. Możemy teraz tego Death Knighta tutaj trochę postrzelać. Użyjmy tutaj naszego, e, naszego burst shota. I teraz koleś już powinien nie żyć. Dwóch na raz! O, multi-kill! <laughs> Multi-kill. Proszę bardzo, zrobiony. Użyjmy sobie mark shot. I tutaj już obronione, całkiem ładnie. Alliance dzisiaj bardzo ładnie gra, to mi się podoba. Wcześniejszy Battleground był, był rozpierdzielem. I tutaj też widzę, że jest całkiem porządnie. Ten Balance Druid zadaje dużo, dużo obrażeń. Zobaczcie, we dwójkę tak naprawdę ja i ten Balance Druid robimy tutaj praktycznie grę pod względem obrażeń. O, jaki Hunter, zobaczcie, jak się tutaj ulokował na tym. Na, na samej górce, proszę bardzo. <laughs> Okej, no. Idziemy tutaj typa lać. Użył Feign Death. <laughs> Jaki kurde, normalnie trup na wodzie. No teraz to będzie, teraz już nie będzie musiał nawet udawać z tego, co widzę. <laughs> Dostał pierdziel. Gdzieś tu się jeszcze leją dookoła. Proszę bardzo, jakiś koleś tu się leczy. No jest Hunter, proszę pana. Co pan tutaj robi? Co pan tutaj robi? Nie mogę tego użyć naszego Marked Shota. Teraz się udało. Znowu możemy Mark Shot użyć. Sidewinders. Marked Shot we wszystkie targety tu dookoła. I teraz można trochę tutaj pospamować. Proszę bardzo, ten, ten damage wchodzi całkiem. Ten damage całkiem wchodzi. No i teraz, kurde, mam przerąbane. Jak się uda nam odsunąć. Zaraz zabijmy tego priesta. Jest, zabity priest. Dobra, powoli się przesuwamy do przodu, powoli się podsuwamy. Jak ich priest nie żyje, zobaczcie, że od razu ten D K się e, usuwa stąd. No i bardzo dobrze, siomi stąd. Mark shot. Trafił nam się mm, Lock and Load, który daje nam dwa instant aimed shoty. To jest mega fajne właśnie. A ty, gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz, powiedz mi, halo? Hot Dog Guy. Dlaczego Horda ma takie super niki? Może ja muszę popatrzeć na alianckie niki jakieś, bo mają genialne niki. E, Widzę, że, te, że ten właśnie tutaj e, nasz Balance Druid ma bardzo podobne, bardzo podobne myśli jak ja. Zawsze, zawsze jesteśmy w tym samym miejscu. Zawsze robimy to samo i zadajemy dużo obrażeń. Tak bardzo czuję się, jakby to, jakbym to był ja, tylko z alternatywnej rzeczywistości. Nexos, który ba gra Balance Druidem. Ty, ty, ty. Dobra, wykończymy tutaj typa. O, użył bańki. Aha, bo to mu się z automatu użyła bańka. No i kurde, koniec, szczerze mówiąc. No co tu mogę powiedzieć? Zadajemy naprawdę masę obrażeń. Mamy tutaj Balance Druida, który też zadał bardzo dużo obrażeń. No ma połowę killi, ponieważ Hunter, no powiem wam, w, przeciw, w przeciwieństwie do casterów zdecydowanie ma łatwiej z wyłapywaniem killi, więc tak naprawdę nie dziwię, nie zdziwiłbym się, jakbym kradł temu gościowi kille.
Natomiast, jak widzicie, widzicie, damage jest. Więc jeżeli chodzi o Huntera, jakieś takie podsumowanie, szczerze mówiąc, rozstanie się z tą klasą nie jest dla mnie, znaczy jest trochę dla mnie druzgocące, bo ta postać to jest postać, którą um, gdzieś tutaj e, grałem przez naprawdę długi czas. To jest, Hunterem grałem non-stop od dwa tysiące siódmego roku. Zobaczcie, ile to jest lat, to jest, to jest dziewięć lat, słuchajcie, grania Hunterem. Oczywiście ten Hunter się przez lata zmieniał, natomiast podstawowe założenie mechaniki praktycznie gdzieś tam się nie zmieniają od, od dawien dawna. Natomiast jeżeli chodzi o postać, no to jest to taki przyjemna postać, ale dla mnie już straciło smak. To jakbyście pili bardzo dużo jednego rodzaju napoju, czy jakbyście na przykład jedli jeden, nie wiem, powiedzmy jedno danie cały czas, ono w-, później traci po prostu trochę smaku. I może właśnie taka przerwa od tego Huntera jest mi potrzebna po to, żeby pobawić się innymi klasami, którymi bawię się naprawdę świetnie. Jakbyście chcieli, to zobaczcie w prawym górnym rogu, tam macie wszystkie moje filmiki, jak sobie gdzieś tam biegam. Czasem nubię, natomiast gdzieś tam uczę się tymi innymi postaciami grać. E, więc no, przepraszam, jeżeli niestety tutaj trochę nie dałem się ponieść emocjom i, i nie bawiłem się aż tak dobrze jak w przeciwieństwie do innych materiałów, natomiast mam nadzieję, że zrozumiecie, po prostu nie chciałem się rozstawać z tą klasą tak, wiecie, tak drastycznie, dlatego zrobiłem jeszcze jeden film i pograłem sobie tutaj tą, tym marksmanshipem. Nie jest zły, jest okej. Tak naprawdę może trochę za bardzo wylałem żalu na tego Marksmanship Huntera, że mi się nie podobał. Z odpowiednimi talentami, jak się przyzwyczaicie, to nawet gra się całkiem przyjemnie, natomiast po prostu znajduję więcej fanu w innych postaciach, czy to właśnie Rogue, Monk, Shadow Priest, nawet kurde Warrior. Więc no nic, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się jednak ten odcinek podobał. Mam nadzieję, że zostawicie też ocenę, łapka w górę, jeżeli się podobało, jeżeli się nie podobało, łapka w dół. Ostatnio ocen na tego typu filmach się pojawia dużo, więc jestem naprawdę zadowolony, motywuje mnie to do dalszej pracy. No i trzymajcie się, do zobaczenia, papa, cześć, papa. Pa.